Witajcie na kanale. Dziś przyjrzymy się bliżej modelowi All New 2026 Honda CR-V, który wchodzi na rynek z odświeżonym charakterem i wyraźnym krokiem w stronę nowoczesności. Nowa generacja zachowuje rozpoznawalną sylwetkę, ale oferuje ostrzejsze linie, szerszy grill oraz smuklejsze reflektory LED, dzięki czemu auto wygląda dojrzalej i bardziej dynamicznie. Wnętrze zostało zaprojektowane z myślą o komforcie i ergonomii, a jakość materiałów stoi na bardzo wysokim poziomie. Miękkie tworzywa, precyzyjne spasowanie i nowoczesna deska rozdzielcza sprawiają, że podróżowanie staje się prawdziwą przyjemnością. Pod maską 2026 Honda CR-V oferuje kilka wariantów napędu, w tym nowoczesne jednostki benzynowe oraz zaawansowane hybrydy, które łączą dobre osiągi z niskim zużyciem paliwa. Układ jezdny został dopracowany pod kątem stabilności i komfortu, dlatego samochód świetnie radzi sobie zarówno w mieście, jak i na dłuższych trasach. Zawieszenie skutecznie tłumi nierówności, a precyzyjny układ kierowniczy daje kierowcy poczucie pełnej kontroli. Nowy CR-V to także duży krok naprzód w dziedzinie technologii. Centralny ekran multimedialny jest większy i bardziej czytelny, a system działa szybko i intuicyjnie. Obsługa smartfona, nawigacja oraz sterowanie funkcjami auta są teraz jeszcze prostsze. Nie zabrakło również cyfrowych zegarów, ładowania indukcyjnego oraz rozbudowanych systemów asystujących kierowcę. Zaawansowane systemy bezpieczeństwa monitorują otoczenie, pomagają uniknąć kolizji i wspierają kierowcę w codziennej jeździe. Pod względem przestrzeni 2026 Honda CR-V nadal pozostaje jednym z liderów w swoim segmencie. Kabina oferuje dużo miejsca dla pasażerów z przodu i z tyłu, a bagażnik bez problemu pomieści rodzinny ekwipunek lub bagaże na dłuższy wyjazd. Praktyczne schowki i elastyczne możliwości aranżacji wnętrza sprawiają, że auto świetnie sprawdzi się jako samochód rodzinny. Jeśli podoba Ci się taki przegląd i chcesz więcej materiałów o nowych samochodach, recenzjach i nowościach motoryzacyjnych, zasubskrybuj mój kanał i zostaw łapkę w górę. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Warto również wspomnieć o udoskonalonej aerodynamice, która wpływa na cichszą jazdę i lepszą efektywność paliwową przy wyższych prędkościach. Honda postawiła na nową platformę, zwiększając sztywność nadwozia i poprawiając bezpieczeństwo pasywne. Dzięki temu samochód daje większe poczucie solidności w każdych warunkach. Systemy wsparcia jazdy obejmują adaptacyjny tempomat, asystę pasa ruchu oraz inteligentne hamowanie awaryjne, co realnie odciąża kierowcę podczas codziennych dojazdów. Nowa generacja oferuje także lepsze wyciszenie kabiny, co docenią osoby często podróżujące na autostradach. Dźwięki silnika i toczenia zostały skutecznie zredukowane, a komfort akustyczny stoi na bardzo wysokim poziomie.
Producent zadbał również o detale, takie jak wygodniejsze fotele z szerszym zakresem regulacji oraz poprawioną widoczność z miejsca kierowcy. Wszystko to sprawia, że 2026 Honda CR-V jest samochodem dopracowanym i nowoczesnym. To propozycja dla kierowców, którzy szukają niezawodności, praktyczności i nowoczesnych rozwiązań w jednym spójnym pakiecie. Jeśli chcesz być na bieżąco z takimi premierami, pamiętaj o subskrypcji kanału, bo regularnie pojawiają się tu świeże testy i opinie. Materiał został przygotowany w przystępny sposób, abyś mógł szybko ocenić, czy ten model pasuje do Twoich potrzeb i stylu życia. Zachęcam do aktywności w komentarzach, dzielenia się opiniami oraz zadawania pytań, ponieważ Wasze sugestie pomagają rozwijać kanał i tworzyć jeszcze lepsze treści. Każde wsparcie motywuje mnie do regularnej pracy i ciągłego podnoszenia jakości.